Siemano, z tej strony Johnny. Chciałem wam pokazać przede wszystkim większe strzały z art. Z ostatnich moich 2-3 dni grania artami. Ostatnio grałem dużo artami, bawiłem się, trollowałem ludzi bobokami. Także jest dość sporo strzałów. Teraz chyba wezmę, w któryś dzień się pobawię lodóweczką i gwiazdą, też nagram jakąś składankę. Także tu kolega nie ogar jakiś, kolejny zresztą. Jedna sytuacja tutaj będzie też z kolegą z Polski, który wołałem go na pomoc, gdzie broniliśmy bazy, no ale nie było sensu stać, bo to było za jednym domkiem na otwartym polu się chował kolega z Wisów na IS-ie czwartym. Wołałem go całą bitwę o pomoc, oczywiście po co przyjechać, jest taki słynny jeden kolega na YouTubie, którego pozdrawiam, który nauczył kampić, także trzeba kampić ciężarami, bo biegłość trzeba wbić trzecią, marka się liczy na lufie, trzeba wbić, otóż to trzecia biegłość się liczy. O, właśnie jest ta sytuacja, także serdecznie Cię pozdrawiam, Wisowcu. Po prostu zarąbiście. Kampić całą bitwę za głupim budynkiem i zrobić zero. No na pewno tak wbijamy biegłości, nie? Tak wbijamy biegłości. Nauczyciel jest tylko jeden, nie? A bramki są dwie. Kto to? Jarek, pan duże P. Zapomniałem to powiedzieć. Do spółki z WG, jakby ktoś nie wiedział. WG, taka organizacja, która jest nastawiona na złodziejstwo pieniędzy. Także tyle. Jakbyście chcieli jakiś konkursik na 8 tiery, także piszcie w komentarzach, ale oczywiście tym razem tylko zrobię na jeden, bo chwilowo nie mam golda. I WG nie dało nic do wygrania, to nie ma golda, mogę jeden kupić. Także jakbyście chcieli jakiś konkurs, to dajcie znać, to zrobię na 8 tier. Także elo i do następnego. Zostawcie łapkę w dół. Johnny tego chce. Zostawcie pierdołę, jeśli się podobało i elo do następnego.
Ładująca mocha gwiazdki od spodu.
Ten gościu powinien dostać bana od WG, ale nie dostanie, bo to jest chamstwo tej gry.